Po półrocznej rywalizacji dobiegły końca rozgrywki Amatorskiej Ligi Koszykówki.
Marcin KORNACKI, nie wiem czy jedyny, ale na pewno główny organizator rozgrywek koszykarzy w Wieluniu. Skąd wziął się pomysł reaktywacji po 8 latach tych rozgrywek w naszym mieście?
Skąd się wziął taki pomysł? Z miłości przede wszystkim do tego sportu, jakim jest koszykówka. Chcielibyśmy też wspólnie z kolegami, tak jak pan powiedział, właśnie jestem współorganizatorem, wspólnie z kolegami, z którymi grałem już w koszykówkę, chcielibyśmy, żeby młodzież zaczęła grać w kosza, bo koszykówka jest zapomniana w tej chwili w Wieluniu. Wszyscy...
Zeszła do podziemia w pewnym sensie.
No, wyrasta z podziemia, w tej chwili dominuje siatkówka jeszcze, mam nadzieję. Natomiast o koszykówce zapomnieli wszyscy i chcielibyśmy, żeby to wróciło i żeby zaczęła przede wszystkim młodzież szkolna grać w koszykówkę.
Odliczyły się te drużyny, które startowały w latach 90. Na początku tego wieku. Mam na myśli te Red Bulle. I nie pamiętam, co jeszcze było.
Red Bulls, CFH.
CFK po koszulce, że się odliczył.
No tak, CFH jest do tej pory ta drużyna chyba najstarsza. Wspólnie z drużyną właśnie, która gra w tej chwili finał. Drużyna z Mokrska, wtedy oni się nazywali z SKBM z Komlin. No i jesteśmy chyba takimi dwoma drużynami najstarszymi. No a poza tym są drużyny tutaj z okolic wszystkie, i z Praszki, i ze Złoczewa, i z Wielunia jest jeszcze jedna drużyna młoda, nowa całkiem.
Finał jest tutaj poza Wieluński, Praszka z Mokskiem. To znaczy, że drużyny z naszego miasta odstawały od tych finalistów?
Znaczy może nie... No troszeczkę na pewno, skoro nie grają w finale, na pewno. No ale nie powiedziałbym, w tamtym sezonie było to była bardzo dużo, bardzo widoczna różnica była. Natomiast w tym sezonie już mniejsze te różnice były te w porażkach i w przyszłym sezonie będzie, myślę, lepiej. Natomiast chciałem powiedzieć, że drużyna właśnie z Mokrska to jest bardzo utytułowana drużyna, która występuje nie tylko u nas w lidze, ale jeździ po różnych turniejach i na Śląsku, i tutaj w naszych okolicach i praktycznie wszystko wygrywa.
Teraz na temat samych rozgrywek, bo one mają dość długą nazwę, to tak czy inaczej chwila dla sponsora. Dlaczego tak się nazywają te rozgrywki? I jak się nazywają?
Rozgrywki się nazywają Niki Witamina Basket Liga z racji tego, że nasz sponsor tak się nazywa.
Po wznowieniu rozgrywek jest to druga edycja, się dzisiaj kończy. Będzie trzecia następna. Może w innym obiekcie jakieś kroki w tym celu zamierzacie przedsięwziąć? Jak to jest?
Znaczy, no, chcielibyśmy grać na hali, ale z tego, że nie ma tam koszy, no to nie będziemy grali. Natomiast największą salą tutaj, jeżeli chodzi o koszykówkę, w którą można grać, no to, na której można grać, no to jest właśnie ta sala. Mieliśmy zamiar się przenieść do Osjakowa, ale to już by się nie nazywało Wieluńska Liga Koszykówki, tylko inaczej.
Już się przymierzacie do trzeciej edycji po reaktywacji?
No na pewno już myślimy, chcielibyśmy włączyć w to młodzież szkolną przede wszystkim, żeby zaczęli, tak jak mówiłem na początku, żeby młodzież zaczęła grać w koszykówkę w Wieluniu.
Ile drużyn startowało? Ilu zawodników mniej więcej?
Drużyn startowało 8, zawodników ponad 100.
W finale drugiej edycji Niki Witamina Basket Liga spotkały się dwa zespoły spoza Wielunia, SKBM Mokrsko i LKS Basket Praszka. Obrońcy tytułu mistrzowskiego z Mokrska jako jedyni wygrali wszystkie poprzednie mecze i tym razem również nie mieli większych problemów. Już w drugiej kwarcie głównie dzięki trafieniom Tomasza Pamuły, Tomasza Maślaka i Macieja Głąba osiągnęli wyraźną przewagę, która w trzeciej odsłonie sięgała nawet 20 punktów. Mecz finałowy SKBM wygrał natomiast 87:70.
Maciej Głąb, w koszykówkę gram zawsze, <laughs> od małego. Tyle.
Tomasz Pamuła, już parę lat się nazbierało.
Krzysztof Legierzyński, około 10 lat już gram w kosza.
Dariusz Mamzer, gram też długo, tak jak chłopaki.
Tomasz Maślak, pasjonat.
Przemek Włodarski, urodzony z piłką do kosza.
Zaczynaliśmy jeszcze na Śląskiej, w tej chwili tam jest szkoła katolicka. Wtedy tam było jeszcze jakieś liceum ogólnokształcące, tam zaczynała się koszykówka w Wieluniu bodajże 17 lat temu, wtedy zaczynaliśmy, byliśmy wtedy jako zespół ze Skomlina, reaktywacja ligi po kilku latach, teraz jesteśmy z Mokrska. Fajnie, że się rozpoczęło z powrotem.
Przez ten czas mieliście kontakt z koszykówką przez te 9 lat, jak nie było rozgrywek?
Tak, każdy z nas gdzieś tam rozjechał się po Polsce, ale ciągle każdy gra, także wszystko jest ok, tak jak ma być.
Ciężko się było zorganizować po reaktywacji tych rozgrywek i tutaj zgłosić do tej ligi?
Nie, reaktywacja była bardzo szybka, kilka telefonów, wszyscy się zgodzili, także bardzo fajnie. Naprawdę.
Jakieś nowe twarze się pojawiły w zespole?
Tak, jak najbardziej. Mateusz Brożyna, Krzysztof Legierzyński, Mariusz Paluch, to są nowe osoby w naszym zespole. Młodzi ludzie, młodzi chłopcy, którzy naprawdę dużo wnoszą do naszej drużyny.
Wygraliście dość wysoką różnicą punktów finał. Czy cały sezon był taki jednostronny z waszej strony, że nie mieliście silnych na swoją grę?
Nie, na początku przyszli młodzi chłopacy, zgrywaliśmy się, było trochę ciężej, ale dawaliśmy młodym pograć, młodzi grali, rozwijali się, wygrywaliśmy nawet trzema, dwoma punktami, no ale wszystkie wygraliśmy, ale na koniec widać, że przyniosło to skutek i wygrane, tak jak widać, wysoko.
Ale wszystkie wygraliście mecze. Czy ten finalista, drużyna z Praszki była rzeczywiście tą drużyną najlepszą oprócz waszej, czy może jeszcze jakieś inne drużyny też zasługiwały na grę w finale?
Myślę, że są cztery drużyny tutaj w Wieluniu. Jest drużyna ze Złoczewa, jest drużyna z tej, która będzie grała również o trzecie miejsce, CFH. Dobre drużyny, które pewnie gdyby się więcej zgrywały, mogłyby więcej powalczyć.
Za nami, można powiedzieć, chociaż jeszcze dwa mecze nas czekają, druga edycja po reaktywacji. Zgłosicie się do trzeciej edycji i również z zamiarem zwycięstwa?
No zobaczymy, na dzień dzisiejszy nie wiadomo, jak to będzie, czy będziemy występować tutaj, czy może gdzieś indziej będziemy w jakiejś mocniejszej lidze, nie wiem jeszcze na dzień dzisiejszy.
Że ten poziom już troszkę wam nie odpowiada. Tak śmiało proszę powiedzieć.
Jesteśmy w sytuacji takiej, że nie trenujemy ze sobą, nie spotykamy się z racji tego, że każdy z nas jest z innego regionu Polski w tej chwili. Wszyscy pochodzimy z tego regionu. Jest bardzo fajna atmosfera, że chcemy promować koszykówkę w tym regionie z racji tego, że stąd się wywodzimy, natomiast jesteśmy rozproszeni po Polsce, nie tylko, również ludzie pracują za granicą naszego zespołu.
I tak naprawdę, czy będziemy grali w Wieluniu, czy będziemy grali na przykład, nie wiem, w Kaliszu, w jakimś innym mieście w Polsce, dla wszystkich, wszyscy i tak muszą gdzieś tam dojechać, wszyscy i tak będą chcieli promować zespół z Mokrska, także no, będziemy chcieli jakieś większe może wyzwania podejmować.
W meczu o trzecie miejsce CFH Oknobud wygrał z My Tu Tylko Sprzątamy Złoczew 77:72, mimo że półtorej minuty przed końcem przegrywał różnicą 9 punktów. Natomiast w spotkaniu o piątą pozycję chłopaki z Bronxu Wieruszów pokonały Play Basket Team 62:17, wygrywając drugą i trzecią kwartę do zera. Tabelę rozgrywek zamyka inny zespół z Praszki, Sportowy Basket, a wcześniej z rozgrywek wycofał się Handball Team.